Kochani, dawno mnie tutaj nie było. E, I no ogólnie to dzisiaj mamy odcineczek na kanale w końcu, bo udzielam się troszeczkę na TikToku, więc jeżeli osoby z pierwszego mojego filmiku weszły na moje konto na TikToku, wiedzą, że tam nagrywam. I mam piętnaście obserwujących i dziękuję Wam. E, w dzisiejszym odcinku chciałam Wam pokazać moją kolekcję ubranek dla Littlest Pet Shop, które zrobiłam sama, bądź kupiłam. E, więc zaczynajmy. Więc tak, na początku mamy taką parę okularków zrobionych z drucika. Takie o są. Tak się na Pet Shopie w sumie prezentują. I jak będziecie chcieli, to mogę zrobić tutorial. Napiszcie w komentarzu. Ja je zrobiłam z takiego właśnie druciku jakby metalowego. Dobra. Kolejnymi jakby są... Yy... Dobra. A więc tak przykleję tutaj jeszcze troszeczkę. O, Jezu, moje to, to pipi, to fifi się trzęsie. Więc tak, z kokardek mam takie o kokardki różowe, kilka sztuk. Około pięć mi się wydaje takich sztuk kokardek. Są one lekko brudne, bo przyczepiałam je na plastelinę. Następnie mamy takie różyczki. Już je kiedyś kupiłam. Jak widzicie, mam ją akurat na Pet Shopie. Już je kiedyś kupiłam i mam ich chyba z dziesięć tutaj. Takie dwie kokardki. Kupiłam je w Pasłęterii i jeszcze ich nie przyklejałam na y, gumeczkę, ponieważ y, po prostu nie mam gorącego kleju. W sensie skończył mi się. No. I tu jeszcze resztkami kiedyś zrobiłam taką kokardkę dla spanieli, lecz niestety jedyny mój spaniel i pierwszy odpadła mu główka. I no zamówiłam niby dwa i będzie jutro paczka i będzie opening. Yy, się zepsuło jakby, no w sensie odpada mu główka, bo mu wyciągnęłam oczywiście, no debil, ale trudno. Więc tak, teraz będziemy mieli tak, taką jakby spódniczkę. Jest ona chyba od Poli, ale dobrze wygląda na tym piesku, więc możemy sobie założyć. Ok, założyłam i tak się prezentuje jakby ta na tym i no. Yy, więc no tak, to tutaj mam te różyczki i teraz mam jeszcze jedną parę okularów. Są tylko tutaj takie mniejsze okulary, już bardziej dla takich jakby... No, on był zaprojektowany właśnie dla tego coli. O nie, różyczka mi wypadła. Był zaprojektowany dla, tej ko dla tego coli i no są to takie w sumie okulary jak na coli jego zrobione i to były moje jakby pierwsze okulary, które zrobiłam właśnie wczoraj. Je zrobiłam. Teraz taka obruszka i to jest jedna z moich, to jest moja jedyna i ulubiona obruszka.
No wygląda. I nie wiem, czy ona jest z pet shopów, bo ściągnęłam z jakiegoś pieska mojej siostry ciotecznej. I yy, tak się prezentuje na pet shopie. O. Moim zdaniem jest bardzo śliczna. I na dogach też się ładnie prezentuje. Ok. Teraz przejdźmy sobie do naszyjników, których mam dużo, ale mi się pogubiły niektóre i niektóre też przerabiałam i będę w trakcie robienia. Więc pierwszymi takimi kolorami są y, takie różowe kora, kolar, korale i no tak się prezentują. Na Pet Shopie się prezentują w taki sposób. Już Wam pokazuję. Będzie mój taki display coli. Mam tylko dwa coli. I na razie mi się podobają. Następnie będę temu jakby dwa najnowsze yy, dwa najnowsze moje naszyjniki. To są takie perłowe i bardzo je polubiłam. Są bardzo śliczne. I tak się prezentują. Mam jeszcze taki jeden. Taki sam. I tak się prezentuje. E, następnym, też nowym, ale on jest jeszcze z grudnia tamtego roku. Czy tam ze, nie, ze stycznia. Nie z grudnia, tylko ze stycznia, ale to był dawny styczeń, nie wiem, czternasty może, się około trzynasty. I to jest taki, o właśnie, naszyjniczek. Taki mały. Taki mały naszyjnik. I no. Teraz y, pokażę Wam taki jakby naszyjnik y, w sumie pomarańczowy i jest on jakby remake'iem takiego jednego, który był na takim jakby niewygodnym druciku. I to był, był taki bardziej drucik, który się w ogóle nie, nie modelował i dodałam mu te perełki właśnie. I tak się prezentuje. E, teraz to jest chyba najstarszy stąd naszyjnik. Jest to taki fioletowy. Mam jego drugi egzemplarz mniejszy. Chyba, albo to jest ten mniejszy, nie pamiętam już, ale mam po prostu jeszcze jeden taki. Tylko nie wiem, gdzie on jest. No i ostatnim moim naszyjnikiem jest taki o naszyjnik, którego muszę zrobić remake, bo jest on za mały i nie da się go nałożyć na Pet Shopa normalnie. Jest taki z dużą perełką, jakby, jak widzicie, on jest za mały po prostu, za mało mi, za, za mało miałam druciku i tak się prezentuje.
I to właśnie tyle z moich pet shopowych ubranek. Zaraz Wam pokażę, ile mam ich wszystkich. O, i zapomniałam jeszcze, mam taką różyczkę, która jest bardziej koralikiem, ale to nic. Tak się prezentuje moja obecna kolekcja y, pet shop, y, ubranek do pet shopów. I jeżeli będziecie chcieli kolekcję pet shopów, to no, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście widzieć moją kolekcję pet shopów. I no, tak się prezentują moje ubranka. E, a jeżeli będziecie chcieli jeszcze akcesoria, to również je chęt, to chętnie nagram mebelki i pet shopy. Pojawi się pewnie więcej, bo będę je robić, jak widzicie, mam dużą dyspozycję, jakby koraliki. No, dużo ogólnie mam rzeczy, więc jeszcze się pewnie dużo pojawi i będziecie widzieć je w serialu, jak napiszę do niego scenariusz i przyjdą mi figurki, się mega cieszę. Więc no. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłej nocy i no, mm, dziękuję Wam za oglądanie i pa pa! Możecie zostawić lajka. Papatki!